Dzień dobry, nazywam się Alicja Janosz i witam Was na warsztacie wokalnym w ramach wrocławskich ferii online. Na co dzień jestem wokalistką i autorką piosenek. Piszę teksty i komponuję muzykę dla dorosłej i dla dziecięcej publiczności, dla których też koncertuję. I właśnie dla najmłodszych jest dedykowana moja ostatnia płyta Alicja Janosz dzieciom i te warsztaty również. Jak jestem trenerem wokalnym, to najczęstszym dylematem, z jakim przychodzą do mnie moi uczniowie, jest obawa przed porażką. I zanim zaczniemy śpiewać, chcę Wam wszystkim powiedzieć, że porażki to jest naturalna rzecz, która jest niezbędna na drodze rozwoju. A żeby wieść twórcze, kreatywne i szczęśliwe życie, musimy być na to otwarci i gotowi i traktować je po prostu jako coś, co się dzieje i się tym kompletnie, kompletnie nie przejmujcie, że Wam czasami ucieknie dźwięk, że pomylicie się w tekście, że coś się sfałszuje, coś się nie uda. To jest naturalne i wszyscy to mamy. I druga taka ważna rzecz, to nie dajcie sobie wmówić, ani sami sobie przede wszystkim nie wmawiajcie, że macie nieidealny głos. Nie ma głosów idealnych, ale każdy głos jest wyjątkowy. I tak jak każdy z Was jest jedyną taką osobą na świecie niepowtarzalną, tak samo jest z Waszymi głosami. A śpiewanie to jest uwalnianie emocji, to jest źródło potężnej radości i satysfakcji, więc ja Was gorąco zachęcam do śpiewania każdego dnia. A żeby robić to lepiej i lepiej, no to zaczniemy od kilku ćwiczeń. Co Wy na to? Zaczniemy od rozgrzania buzi, czyli zrobimy sobie takie mła, mła, rozciąganie paszczy na wszystkie strony, jakby była z takiego glutka czy z ciastoliny i tak, żeby poczuć wszystkie mięśnie twarzy, jest ich bardzo dużo, czyli robimy mła, mła. Ok, wyobrażam sobie, że to robicie. Gotowe? No to teraz pomlaskamy. A teraz rozluźnimy nasze wargi, czyli zrobimy sobie w tym ćwiczeniu musimy myśleć o literce U i możecie sobie też przytrzymać policzki palcami, tak żeby powietrze nie wchodziło Wam w boki tutaj, tylko żeby było kierowane prostym strumieniem do przodu. I możemy spróbować to zrobić na jakimś dźwięku. Jeszcze raz? No to dajemy. Wydaje się proste, ale wcale nie jest. Ale próbujemy. Teraz będziemy otwierać naszą paszczę. Tutaj mamy zawiasy w tym miejscu i rozmasujmy je sobie najpierw tak paluszkami delikatnie. Te takie kuleczki, które jak otwieracie buzię, Czujecie, że się przesuwają, więc spróbujmy sobie tak troszeczkę je rozgrzać i pamiętajcie, że w tych wszystkich ćwiczeniach Wy czujecie Wasze ciało, więc to Wy musicie wiedzieć, kiedy macie swoją granicę. Jeżeli cokolwiek Was już boli, czujecie dyskomfort, to to znaczy, że już jest za daleko i przestajemy robić ćwiczenie lub robimy je delikatniej. Teraz otwieramy delikatnie buzię, tak żeby poczuć totalny luz w szczęce, rozluźniona szczęka. Mocno otwieramy, delikatnie i zamykamy. Jeszcze raz delikatnie, mocno, delikatnie, zamykamy. Delikatnie, mocno, delikatnie i zamykamy. Super. Teraz sobie poćwiczymy język. Poczeszemy go górnymi zębami, tak jakby były grzebyczkiem. Czyli wysuwając język z buzi, całą jego powierzchnią dotykamy zębów górnych. Mam nadzieję, że macie wszystkie jedynki i dwójki na miejscu. Jeśli nie, to będzie trochę trudniej. Próbujemy, próbujemy. Super. A teraz zrobimy kółka językiem wokół zębów. Najpierw w jedną stronę, przy zamkniętych ustach. 3 razy w jedną stronę i teraz 3 razy w przeciwnym kierunku. Powolutku, tak żeby poczuć językiem wszystkie ząbki. Można tak sprawdzić, czy są czyste, czy są dobrze umyte. No dobra, zakładam, że już to zrobiliście, więc przechodzimy do ćwiczeń oddechowych. Oddech to jest w śpiewaniu i w ogóle w życiu bardzo, bardzo ważna rzecz. Zaczynamy życie od wzięcia powietrza i ostatnią rzeczą, jaką robimy, będąc tu na ziemi, też jest wypuszczenie oddechu. Więc w śpiewaniu oddech jest ogromnie ważny. Na początku spróbujmy po prostu przekierować naszą uwagę na ten oddech. Możecie sobie zamknąć oczy, tak żeby Was nic nie rozpraszało wokół. I swobodnie weźcie nosem wdech, zatrzymanie i wydech. Również nosem. I tak 3 razy. Wdech, zatrzymanie, wydech. Jeszcze raz. Wdech, zatrzymanie i wydech. Poczujcie, jak zimne powietrze, które wchodzi do Waszego organizmu, rozwiera nozdrza i jak wypełnia obszar Waszych płuc. Jak się unoszą i jak opadają w głąb, gdy robimy wydech. Super. Teraz zrobimy ćwiczenie, które bardzo lubię i które nazywam roboczo pieskami. Małe szczeniaczki, jak wariują i wariują, to później są takie bardzo zmęczone, wywalają język na zewnątrz i robią tak? Zobaczcie, co się dzieje z moim brzuchem. Widzicie? Kiedy biorę powietrze, tak jak balonik, do którego dostaje się powietrze, ten brzuszek rośnie. A kiedy wypuszczam powietrze, maleje. Więc spróbujmy sobie wziąć wdech I wydech. Wdech i wydech. Widzicie? Wdech i wydech. Połóżcie sobie dłonie na swoich żebrach i spróbujcie sami to poczuć. I kiedy już opanujecie to, że wdechem rozszerzamy klatkę piersiową, a wydechem się zapada w głąb, to próbujemy zrobić bardzo szybko takie wdechy i wydechy. I wyjdą Wam w końcu takie pieseczki. No to jest bardzo męczące ćwiczenie, ale możecie do niego wrócić, kiedy tylko zechcecie. No to co, lecimy do kolejnych ćwiczeń? Trochę się już rozgrzaliśmy, więc myślę, że pora na to, żebyśmy się zajęli śpiewaniem. To się teraz rozśpiewamy i zrobimy małe kształcenie słuchu. Żeby nauczyć się czysto śpiewać, czyli trafiać w dokładnie te dźwięki, w które chcemy, które są w piosence, warto ćwiczyć śpiewanie tych dźwięków, które ktoś nam na przykład zagra na jakimś instrumencie. Ja mam tutaj pod ręką pianino, więc zagram Wam kilka dźwięków, a Was poproszę o to, żebyście chwilkę się skupili na tym dźwięku, wyobrazili go sobie w głowie, zaśpiewali go w głowie i jak już będziecie wiedzieć, że go macie, to wtedy zaśpiewali go na mu, ok? Czyli tak. Mam go w głowie i śpiewam. Mu. Ok? To dźwięk dla Was. Usłyszycie. I śpiewamy. Mu. To ten dźwięk. Dobra, kolejny. Śpiewamy. Mu. Mhm. Ten jest niższy, słyszycie to? Mu. Mhm. I tak możecie trenować w domu z jakimkolwiek instrumentem, który macie, czy to jest ukulele, czy to jest gitara, czy skrzypce, czy też pianino. I teraz kolejne ćwiczenie, bardzo podobne, ale będzie trudniejszy level, bo będę grać dwa dźwięki, a Was poproszę, żebyście zaśpiewali najpierw jeden, później drugi, czyli najpierw górny, potem dolny lub odwrotnie, jak wolicie. Mu, mu. Sprawdźmy. Tak. Dobra, to teraz dla Was. Uwaga. Jeszcze raz zagram. Słuchajcie się. Mu, mu. Mhm. No to ostatnie. Jeszcze raz. Mu, mu.
Kto trafił 3 na 3, gratuluję. Kto nie, nie przejmujcie się, to jest trudne na samym początku, ale jest to do wyćwiczenia, więc polecam Wam tak sobie trenować. A teraz już rozśpiewamy się na takich ćwiczeniach wokalnych, rozgrzewających głos. To jest ćwiczenie, w którym będziemy wykorzystywać nazwy dźwięków. Pewnie znacie gamę do, re, mi, fa, sol, la, si, do i my sobie wytniemy tutaj trzy dźwięki. Do, mi, sol. Wracamy na mi i teraz będzie do, fa, la, fa i znowu to co na początku. Do, mi, sol, mi, do. Spróbujemy. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Spróbujemy to samo wyżej. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. Jeszcze wyżej. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. I jeszcze do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do. I takie ćwiczenie możecie robić tak wysoko jak zdołacie, tak nisko jak zdołacie i wracając do środka. Ok, drugie ćwiczenie, które chcę Wam dziś pokazać, to mime, mamo, mu, mime, mamo, mime, mamo, mu, mime, mamo, mime, mamo, mu. Najpierw spróbujmy bez dźwięków, tylko wczuć się w ten rytm i zapamiętać ułożenie sylab. Mi, me, mamo, mu. Na nich bazujemy, dobra? Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Jeszcze raz. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Ostatni. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Dobra, dokładamy do tego dźwięki. A konkretnie jeden dźwięk na początku, a później posłuchajcie. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Czyli tak, najpierw śpiewamy na jednym dźwięku. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo. I idziemy w górę? Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Jeszcze raz. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Próbujemy. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. To idziemy w górę. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Jeszcze wyżej. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, Mi, me, mamo, mu. Jak Wam idzie dalej? Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. I ostatni. Mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu, mi, me, mamo, mi, me, mamo, mu. Nie są to łatwe ćwiczenia, ale ja Was wierzę, że Wam się udaje, albo że próbujecie. To teraz jeszcze na koniec coś łatwiejszego, ale nie dla wszystkich, bo niektórzy mają wyzwanie z tym brr, ale to jest świetne ćwiczenie, pięknie rozgrzewa nasze struny głosowe. Dobra? Ostatni. Jesteście tam jeszcze? Jeśli to przetrwaliście, to teraz nagroda. Uczymy się śpiewać piosenki pod tytułem Mam głos. No bo wszyscy przecież macie głos. Tak jak obiecałam Wam na początku, nauczymy się teraz piosenki Mam głos z płyty Alicja Janosz dzieciom. I ta piosenka jest nie tylko o tym, że macie głosy, które przed chwilą rozgrzewaliśmy, którymi mówicie i śpiewacie, ale również macie prawo wyrażać wszystko to, co czujecie, co jest dla Was ważne. I fajnie by było, żeby każdy z Was miał taką bezpieczną przestrzeń, w której będzie mógł wszystko to wypowiedzieć, żeby te głosy po prostu mogły wybrzmieć i tyle. No dobra, to przechodzimy do piosenki. Uczymy się. Leci ona tak, posłuchajcie najpierw w wersji akustycznej, ale refren jest tak prosty, że wierzę, że od razu dołączycie do mnie i będziecie razem ze mną go śpiewać. No to lecimy. Mamy taki pulsujący rytm. Czaka, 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 czyli to jest reggae. Okej. Tylu dorosłych powtarza od lat, że dzieci jak ryby, głosu im brak. A to niedorzeczne, przecież byłeś jak ja i wiesz, jak ciężko dusić w sobie gniew czy żal. To normalne uczucia, potrzeba ich też, jak radości i szczęścia, choć trudne są, wiem. Mówienie o wszystkim, co w sercu gra, pozwala mi wzrastać co dnia. I refren: mam głos, mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, Mówię to, bo mam głos, ja mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to. Pamiętaj, pamiętaj to, co mówisz ty i w jaki sposób to mnie uczy, jak żyć. Co myśleć o sobie i czy zdołam kochać siebie z zaletami i wadami, które zawsze są we mnie. W każdym człowieku ocean barw, głębiny otchłań i rafa koralowa. Akceptuj, akceptuj każdy dziecięcy głos, co ma prawo przybrać własny ton. Mam głos, śpiewamy? Mam głos, tak jest. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to, bo mam głos, ja mam głos. Woo! Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to. I teraz wyśpiewacie refren? Mam, mam. Super! Temu mówię to, co myślę, bo po to mam. Chcę was słyszeć? Tak. Temu mówię to, mówię to, bo mam głos, ja mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to, mam głos. Mam nadzieję, że wszystkie wasze głosy zostały teraz uwolnione i jak się skończy ta lekcja, to wy nadal będziecie śpiewać. Dlatego zostawiam Was z tekstem tej piosenki na ekranie i z teledyskiem, który zrealizowaliśmy w czasie pandemii, z filmików, jakie przysłali do nas rodzice różnych cudownych dzieciaków. Zobaczcie i śpiewajcie z nami całą piosenkę. Do zobaczenia!
Tylu dorosłych powtarza od lat, że dzieci jak ryby, głosu im brak. A to niedorzeczne, przecież byłeś jak ja. I wiesz, jak ciężko dusić w sobie gniew czy żal. To normalne uczucia, potrzeba ich też, jak radości i szczęścia, choć trudne są, wiem. A mówienie o wszystkim, co w sercu gra, pozwala mi wzrastać co dnia. Mam głos, mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to, bo mam głos, ja mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, Mówię to. Pamiętaj, pamiętaj to, co mówisz ty i w jaki sposób to mnie uczy, jak żyć. Co myśleć o sobie i czy zdołam kochać siebie zaletami i wadami, które zawsze są we mnie. W każdym człowieku ocean barw, głębiny otchłań i rafa koralowa. Akceptuj, akceptuj każdy dziecięcy głos, co ma prawo przybrać własny ton. Mam głos, mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to, bo mam głos, ja mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to, mam głos, mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to, bo mam głos, ja mam głos. Temu mówię to, co myślę, bo po to mam głos, mam głos. Temu mówię to, mówię to. Temu mówię to, co myślę. Temu mówię to, mówię to. Temu mówię, co myślę, ja mówię to. Temu mówię to, mówię to.
Mam głos.